Przed walką z Tomaszem Adamkiem mówiłeś, że 8 listopada okaże się, kto jest najlepszym polskim zawodnikiem wagi ciężkiej i rzeczywiście okazało się dzisiaj, większość ludzi nie ma już wątpliwości, że to ty jesteś najlepszym pięściarzem wagi ciężkiej. W jakim stopniu ta wygrana umocniła twoją pozycję, jeżeli chodzi o polski boks?
Ciężko mi powiedzieć, są jeszcze niektórzy, co gdybają, że jest jeszcze Mariusz Wach, prawda? No, są też inni zawodnicy, czy Andrzej Wawrzyk, czy Marcin Rekowski. Ale mówię, i Marcin Rekowski, i Andrzej Wawrzyk to są moi przyjaciele. Z nimi raczej bym nie chciał walczyć. Z Andrzejkiem to na pewno nie będę <laughs> walczył, a z Reksiem to mówię, w zależności, czy na przykład on by chciał, czy nie. Bardziej byłoby mi to, że tak powiem, nie chciałbym tego, no ale wiadomo, jakby Marcin chciał zarobić, ja, no to jest żaden problem, ale mówię, z Mariuszem bym chciał się sobie sprawdzić i udowodnić już raz na zawsze, kto tu jest najlepszy.
Po tej walce z Tomaszem Adamkiem na konferencji prasowej na gorąco ogłosiłeś publicznie, że chciałbyś wyjechać do Stanów Zjednoczonych. Początkowo powiedziałeś, że chodzi ci o 3-miesięczny wyjazd, o 3 miesiące sparingów i treningów. Dzisiaj wiadomo, że jedziesz co najmniej na 5 lat, bo na tyle masz podpisany kontrakt. W którym momencie uznałeś, że warto do Stanów wyjechać na dłużej?
Tak szczerze, to wszystko wyszło bardzo rozwojowo, szybciutko, dynamicznie. Tak, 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 chcę jechać, to, tamto. No i postanowiliśmy, doszliśmy do wniosku razem z Andrzejem, z Piotrem Wernerem, że przeprowadzasz się tam i robimy dalej swoje, tylko na amerykańskim rynku. Przemyślałem, decyzja była bardzo szybka. Mówię, chcę być kimś, chcę coś osiągnąć. Przez 5 lat wypocić hektolitry potu i wrócić, kupić tutaj dom gdzieś, kilka psów, 4-5 i zobaczymy.
Mówisz, że ostatecznie dogadałeś się z Piotrem Wernerem, z Andrzejem Wasilewskim. Natomiast tydzień po tej walce były twoje wypowiedzi w mediach, które mogłyby wskazywać na to, że ciężko było ci początkowo przekonać promotorów do tego wyjazdu. Ja zacytuję twoje słowa. Rozmawiałem z Andrzejem Wasilewskim i Piotrem Wernerem i zapowiedziałem im, że bez względu na ich zdanie i tak wyjadę. Nie dam nikomu kierować moim życiem i moją karierą. Jak oni reagowali na... To są słowa, które wypowiedziałeś w Polsacie Sport.
Tak.
Jak oni reagowali na twoją determinację?
Oni wiedzą przede wszystkim, że ja czasami coś zanim powiem, zanim przemyślę, to mówię. I to wszystko było tak z przymrużeniem oka, przecież wiadomo, żeby mi nie pozwolili, to bym nie pojechał, tylko ja też bym był tak, żebym nie boksował, bo ja bym im też na złość robił i byśmy sobie obydwoje na złość robili. Oni, tak naprawdę Andrzej i Piotr byli już dawno za tym pomysłem, tylko nikt nie do końca był przekonany, bo i ja nie chciałem wyjeżdżać, ja też chciałem tu mieszkać, wszystko potoczyło się Przede wszystkim dużo czynników na to się akurat w jednym momencie zgrało. No i zadecydowałem tak, a nie inaczej. Mam nadzieję, że to będzie dobra decyzja w moim życiu i że przyniesie same dobre owoce.
No podobnie w grudniu wyglądała wymiana zdań między tobą a twoim trenerem Fiodorem Łapinem. Tam też było trochę nieporozumień, ale mimo to nie miałeś chyba problemu z tym, żeby pójść do niego, przeprosić go i odbyć męską rozmowę i wszystko wyjaśnić.
Przede wszystkim, tak jak powiedziałem, Fiodorowi zawdzięczam bardzo dużo i ja czasami też mówię, mam gorący taki temperament i powiedziałem, tylko że to też troszkę zostało przedstawione tak nie jak ja bym nikomu nie powiedział, tylko powiedział jadę i koniec. A trenerowi mówiłem to tydzień przed walką z Adamkiem, że wyjeżdżam bez względu na wynik walki i bez względu na to zmieniam i trenera i coś tam. No i ja mu za to dziękuję, że on w pewien sposób nie odreagowywał tak na mnie, jak zawsze to robił, jak się pokłóciliśmy czy coś, tylko zachowywał się zupełnie normalnie, co pozwoliło mi naprawdę skupić się tylko i wyłącznie na walce. I za to mu dziękuję.
Czyli w tej chwili macie dobre relacje.
Nie tak, ja zawsze go będę traktował jako kogoś wyjątkowego w moim życiu, który mi w życiu bardzo pomógł. Czasami mnie zawiódł, bo to że on dobrze o tym wie, zawiodłem się kilka razy, ale nie względem sportowym, bardziej takim prywatnym. Ale mówię, to są rzeczy, które są między nami, mi się wydaje, że nie warto o tym mówić, aczkolwiek bardzo dużo mu zawdzięczam i gdyby nie on, to pewnie nie siedzielibyśmy tutaj teraz, tylko kto wie, czy nie siedziałbym dalej w więzieniu czy coś. Dużo mi naświetlił, bardzo dużą drogę.
Teraz w ostatnich dniach też razem trenowaliście?
Nie, teraz akurat jakoś sobie sam trenuję, biegam, ćwiczę, poza tym on ma też zawodników, którzy zaraz będą walczyć, czy Łukasz Janik z Lebiediewem, czy Włodarczyk z Drozdem. Także ma swoje zajęcia.
Początkowo
Ale nie, że nie chciał czy coś, mówi, że jak ten, to żaden problem, nie? Ja tylko nie chciałem już tak zawracać mu głowy, po prostu ma swoje przygotowania i wyjeżdżałem teraz na obóz do Zakopanego. Ja czekam tak naprawdę na walizkach, kiedy wyjadę, na tej zasadzie.
po tej walce z Adamkiem wszyscy zastanawiali się, kiedy stoczysz następną walkę. Początkowo mówiło się, że może to nastąpić podczas gali organizowanej przez twoich promotorów w Toruniu w styczniu. Kolejny termin to był termin marcowy. Dzisiaj mówi się, że możesz walczyć, wrócić do ringu 24 kwietnia w Chicago. To jest realny termin w tym momencie?
Tak jak powiedziałem, wszystko zależy, kiedy tam wyląduję i wszystko zadecyduje trener. Ja trenuję tak, że na kwiecień się szykuję na walkę, a wszystko się okaże w praniu. Teoretycznie na to się szykuję, na tą walkę w kwietniu. Zobaczymy, jak zaboksuję miesiąc później, to też się nic nie stanie. Będę naciskał na trenera, na promotorów, żeby walczyć częściej, żeby nabierać doświadczenia i zobaczymy.
Ty w zeszłym roku między walką z Jenningsem a Adamkiem miałeś prawie 10 miesięcy przerwy. Teraz między walką z Adamkiem a twoim kolejnym pojedynkiem może upłynąć 6-7 miesięcy. Czy to nie są za długie przerwy, za długie okresy bez walk dla takiego pięściarza, który ma 25 lat i ciągle się rozwija?
Ciężko mi powiedzieć. Wydaje mi się, że akurat w tym przypadku ta przerwa po Jenningsie dość długa dała bardzo dużo, bo było widać duże zmiany w moim boksie, prawda? Miałem czas popracować na spokojnie nad tym, czego mi zawsze brakowało. Śpieszyłem się zawsze do walki, do wszystkiego, a tu jednak się okazuje, że czasami to i dobrze robi. Wiadomo, że ja byłem cały czas aktywnie sportowo, bo brałem udział w różnych sparingach, technice, wszystko. To nie jest tak, że miałem przerwę i robiłem co chciałem. Czyli jadłem, nie wiem nawet, bo ja z reguły ćwiczę i wydaje mi się, że to akurat była dobra przerwa. Na pewno miałem chwilę załamki po tym Jenningsie strasznej, to był kryzys straszny, wszystko wchodziło w ruch i myślałem, że z tego nie wyjdę, a to nagle taki bodziec Adamek. No i potrafiłem się wziąć w garść i ogień.
A czy walką, na której w tej chwili tobie zależy najbardziej, jest rewanż z Bryantem Jenningsem?
Teraz chciałbym bardzo do tej walki doprowadzić, ale wydaje mi się, że to jeszcze 3-4 walki spokojnie.
A Andy Ruiz, bo mówiłeś o nim tuż po walce z Adamkiem. Czy ten rywal, czy opcja walki z tym rywalem jest w tej chwili aktualna?
Bardzo bym chciał. Toczę walkę jakąś jedną, dwie, może trzecia to będzie z Andy Ruizem. Bardzo bym chciał.